Jestem zajęty to nowe jestem ważny. Ale mam dla Ciebie nieoczywiste pytanie. Ile z tych rzeczy, które wymagały Twojej energii, działania, zaangażowania wczoraj, w zeszłym tygodniu, w poprzednim miesiącu, będzie miało znaczenie za rok, za pięć lat? Spędziłem dekady budując biznesy, realizując bardzo ważne projekty, żeby odkryć, że osiemdziesiąt procent moich działań to był czysty szum w tle i bicie piany. Dzisiaj filtruję to, co robię, przez pytanie, czy to będzie miało znaczenie za rok. Przyjęcie tej perspektywy to była trudna, ale wartościowa konfrontacja z rzeczywistością, która wiele zmieniła. Mam dla Ciebie jeszcze cztery brutalne prawdy, które transformują podejście do życia w moim filmie z cyklu Świadomie na moim kanale. Ostrzegam, to nie będzie przyjemne, ale będzie prawdziwe i wyzwalające. Zobacz koniecznie.